Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku Grow Your Mind. Dziś zajmiemy się kluczowym elementem hodowli grzybów, czyli sterylizacją ziarna. W tym przypadku żyta. Żyto możemy sobie przed sterylizacją 12 godzin moczyć, ale my przyspieszymy proces i zagotujemy sobie w 20 minut. Do tego celu użyłem mojego starego szybkowaru. Zalałem żyto wodą tak z 5 cm ponad powierzchnię żyta. Stawiamy gar na gaz i czekamy, aż się woda zagotuje. No tu już jest gorąca, ale jeszcze nie wrze. Więc poczekamy jeszcze moment. Tak, zauważyłem, że takie wygotowane żyto dużo szybciej kolonizuje niż takie wymaczane nawet przez 24 godziny. O, już się gotuje. A od zagotowania wody czekamy tak jeszcze 20 minut, aż żyto nam zmięknie, że będziemy w stanie zgnieść je w palcach. No, sprawdźmy teraz. No proszę, jak nam ładnie urosło. Cała woda wsiąkła. No, można trochę więcej wody dać, bo i tak będziemy jeszcze odsączać. Sprawdźmy, miękkie, miękkie, miękkie. No takie średnio miękkie, ale miękkie może być. Te inne pewnie będą miększe. Zlewamy wszystko przez sito, czy tam durszlak, aka z deszczu pod rynnę. A następnie, gdy nam cała woda z żyta ścieknie, hyc, hyc, wysypujemy na jakąś szmatę. W tym wypadku rozsypuję to na ręcznik z zebry afrykańskiej. I rozsypujemy nasze ziarno tak możliwie najcieniej, żeby tak najmożliwie jak największej powierzchni. Ja zazwyczaj rozkładam się z tym gdzieś na podłodze, ale tutaj. Ale teraz tu do filmu to tu. No i robimy te rowki, rowy i rowiki, żeby żyto nam łatwiej odparowało, żeby nam lepiej odparowało, żeby ostygło. Zostawiamy to tak na 2 godziny. Niech sobie leży. O, już se poleżało, 2 godziny minęły. Sprawdźmy. Ciepłe. Już nawet nie takie ciepłe. Jest spoko.
Przeschło trochę. No i sypiemy do słoiczków. Też nie pod korek, tylko zostawiamy trochę miejsca. Gdyż gdy grzybnia będzie kolonizowała żyto, będziemy musieli to co jakiś czas potrząsnąć i jak będziemy mieli naładowane pod korek, to nie damy rady tego wymieszać. Ładujemy, ładujemy słoiki. A to, co się nie zmieści w słoiki, to załadujemy w wory. Niestety worów mam dużo, słoików jeszcze nie dużo. Jakby ktoś chciał mi kupić słoiki, żartuję. No, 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 zgarniamy, zgarniamy i worek sypiemy tak. Już też nie pod sam korek, tylko tak, żeby ten worek nam się jeszcze w ten sposób ładnie tutaj zgniótł. Się znaczy nie zgniótł, tylko złożył. A dlaczego tak się złożył? Bo tak się będzie fajnie sterylizował. Że wkładamy do sterylizacji worki, musimy je wkładać jeden koło drugiego, gdyż gdy zostawimy luzy jakieś, to będzie boom i może nam się worek implodować, a takie ładnie złożone worki ładnie się fajnie układa w szybkowarze. W następnym kroku dodamy trochę paszy dla lepszego rozwoju grzybni, żeby szybciej nam ona kolonizowała. To jest wapno. Wapna damy niedużo, damy po łyżeczce, albo nawet i po pół łyżeczki, tak jeszcze wystarczy, no takie małe słoiczki. Hyc, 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 po łyżeczce. To samo do worka, tylko z workiem jest więcej kłopotów. Trzeba to rozginać, zaginać. Ech. Wpadło? Wpadło. Dobra, wymieszamy. Wymieszamy potem w sumie. Polecimy hurtowo. Hyc, jeszcze jeden woreczek. I dobrze właśnie byłoby to jeszcze przemieszać. Tu pozakładamy sobie nasze pokryweczki z mikroportami. Ciągle obiecuję, że pokażę o tych pokrywkach, ale ważniejsze tematy jeszcze. Chociaż pokrywka w każdym odcinku. Więc o te nowe, nówka sztuka funfel. Muszę właśnie przykleić na to mikroport tape, taśmę mikroporową.
Tak, ta mikroporowa taśma pozwala nadmiarowi CO2 produkującej się podczas rozwoju grzybni w środku słoika ulotnić się, więc słoik nam podczas kolonizacji nie wybuchnie, ani też nam nie zakiśnie, gdyż ciągle zachodzi wymiana gazów. I w tym celu właśnie potrzebujemy mieć taki port do dychania i drugi port, to czerwone, do zaszczepiania. Dzięki temu mamy większą pewność, że nie zakadzimy niczym z zewnątrz naszej jeszcze nieskolonizowanej grzybni przy zaszczepianiu, bo po prostu nie będziemy jej otwierać i nie narażać na żadne czynniki zewnętrzne. O, tutaj właśnie musimy dobrze to wymieszać, żeby to całe wapno nam się tam rozprowadziło po tych ziarnach. No i tak samo to samo robimy ze wszystkimi słoiczkami. Hyc. Na słoiczki pójdzie jeszcze celofan, aka taśma aluminiowa, amelinum. I owijamy nasze słoiczki, górną część naszych słoików, te pokrywki owijamy folią amelinową w celach nie estetycznych, tylko w celach higienicznych. I podobnie robimy z workami. Łapiemy sobie woreczek tutaj na górze, o. I zaletą worka jest to, że właśnie super się to żyto w środku miesza. Kiedyś zgrzewałem worki właśnie przed sterylizacją, ale przez to ciśnienie je rozrywało i odkąd nie zamykam, zamykam je po sterylizacji, problem zniknął. Tyk, dokładnie wymieszamy, złożymy i tak to powędruje właśnie do szybkowaru, czy tam autoklawu, zależy co macie. Różnicy nie ma żadnej, autoklaw, szybkowar. Polecam, garnek nie nada się. Nie pytajcie. Można fermentować też zamiast sterylizować, ale sterylizacja jest taką najbardziej cywilizowaną metodą.
No, to jest właśnie serce naszego autoklawu. Wkładamy tam nasze worki, przepraszam, słoiki z żytem. Się chyba worki nie zmieszczą, to pójdzie wtedy do szybkowaru. Tu mam mój stary szybkowar, właśnie jak się nie mieszczę w autoklawie, to zawsze coś tam jeszcze zmieszczę do szybkowaru. Więc z uwagi na worki układamy tu ciasno, mamy miejsce, weźmiemy z tamtego szybkowaru, bo słoiki nie potrzebują. Przykrywamy z góry takim talerzykiem, który się nam nie stopi, a zabezpieczy jakby te, przed tym jakby te worki by się tam napuchły, czy ta folia aluminiowa, żeby nam nie zatkało tutaj tego wentylu, gdyż jak zatka nam wentyl, to może nam nawet szybkowar wybuchnąć pod wpływem wysokiego ciśnienia, które bez przerwy będzie się w nim tworzyć i nie będzie miało ujścia. O, tu autoklaw, nalewamy wody, nalewamy ponad grzałkę, ja już trochę ją przepaliłem, bo za mało wody lałem, także nie powtarzajcie moich błędów. Ja sobie naleję tutaj 8 litrów, sobie albo wam. No tak, żeby wystawało tak z 4-5 cm nad tą grzałę, bo będziemy to sterylizować przez 1,5 godziny, 90 minut, także woda może odparowywać i po tym czasie może się okazać, że grzała się pali, a wory się topią, albo słoiki są czerwone. Zakręcamy, szczelnie zamykamy ten szybkowar. Hyc, hyc, hyc. Wszystkie śrubeczki. No i ciśnienie właśnie musi tutaj tam utrzymywać tak powyżej <laughs> 21 hektopaskali. Nie, to nie są hektopaskale, tylko barów. Ale o, i właśnie tu mam taki jeszcze timer, który sobie ustawiam tak z rezerwą na godzinę 40, bo czasem tak godzina 30 to nawet jest za krótko. A jak za krótko wysterylizujemy, potem będziemy hodować pleśń, a nie grzyby. Więc czas sterylizacji liczymy od momentu, gdy ciśnienie osiągnie 121 barów. Jeśli nie mamy właśnie takiego wskaźnika jak tutaj, na wskaźniku widzę, to zaczynamy liczyć z momentu, gdy para zacznie nam uciekać z tego właśnie wentyla takiego bezpieczeństwa. Właśnie ten wentyl nam utrzymuje to ciśnienie takie, żeby nie było większe niż to 121. Czasem jest w niektórych modelach trochę większe, no ale tak. Od tego momentu właśnie, gdy w szybkowarze ciśnienie zacznie się wyrównywać.
No właśnie, tu już się gotuje.
Ciśnienie jest. Zaraz właśnie, tak się wyrównuje szybkowar.
Czy tam ciśnienie w szybkowarze. No i tak 2 godziny, 2 godziny. A po tych 2 godzinach po prostu zostawiamy ten szybkowar, wyłączamy go z prądu, czy jeśli mamy taki właśnie, który działa na gaz, ściągamy z gazu, albo po prostu włączamy gaz i zostawiamy, aż ostygnie, nie otwieramy, aż ciśnienie spadnie do zera. Wtedy możemy najpierw otworzyć ten taki zawór, albo ściągnąć ten nasz korek z zaworu i czekamy wtedy, aż wystygnie nasz szybkowar i razem z nim nasze żyto, czy tam ziarno w środku. A po tym czasie, gdy już jest ostygnięte, czasem może trwać to całą noc, ja właśnie zazwyczaj na noc zostawiam, jest gotowe do zaszczepienia jakimikolwiek grzybami sobie chcecie. Mam nadzieję, że mogły pomóc. Dziękuję bardzo. Dobranoc. Zapraszam na Telegram i lajkujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz pozdrawiam, siema. 5.